Taka sytuacja w Beskidzie. Nie wiedziałem, że jeszcze są nierozminowane tereny w Beskidach, także grzybiarze, uważajcie, jak przemieszczacie się po lasach. Cześć, siemaneczko, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Poznaj Kraj TV. Dzisiaj kontynuacja 1000 miejsc Polski. Jestem sam na szlaku, korzystam z ostatniego dnia urlopu październikowego. Jest w zasadzie środek tygodnia, no druga połowa tygodnia, żeby być dokładniejszym. Dzisiaj moim celem jest Leskowiec, inaczej Groń Jana Pawła II, ale po drodze chcę zobaczyć bardzo tajemniczo wyglądający obiekt, wybudowany ludzką ręką. Na razie nie przemieszczam się szlakiem, wyszedłem z Tarnawy Górnej i idę doliną. No, mijam takie ostatnie przysiółki, można by powiedzieć. Tutaj słyszycie? Słyszycie? Potok. Na razie będę się przemieszczał w górę tego potoku. Nawet się nie goliłem. Na urlopie to rzadko się golę, także dzisiaj będę wyglądał lekko zarośnięty. Ruszajmy. Piękna październikowa pogoda. Żadnej chmury na niebie. Bardzo czyste powietrze, więc widoki powinny być naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo zadowalające. Tutaj płynie ten potok, wzdłuż którego się przemieszczam. Niewielkich rozmiarów. Coś tam sobie delikatnie hałasuje, obijając się o pobliskie kamienie i skały. Na razie droga tak szeroka. Tutaj dojeżdżają auta normalnie do posesji. Bardzo często spotyka się w Beskidach tego typu konstrukcje. To jest nic innego jak zbiornik wody pitnej. Zresztą tutaj jest tablica informacyjna. Ale obok taka bardzo klimatyczna dacza, zobaczcie. Mocno zarośnięta winogronem. Lekko strasząca. Nie wiem, czy w tym roku była odwiedzona. Może po prostu taki jest zamysł, żeby się mocno kamuflowała ta dacza, ale w klimatycznym miejscu. Obecnie w słońcu. Kapliczek w Beskidach bez liku. Oto kolejna z nich. Ta dotyczy, wychodzi na to, że figurka poświęcona Matce Boskiej.
Jeszcze jestem na cywilizowanym terenie. Świadczy o tym dobrze przygotowana droga wjazdowa do kilku posesji. No i zaczął się ciekawy klimat beskidzki z buczyną karpacką przede wszystkim. Widać, że <clears throat> buczyna już większość swoich liści oddała. Przed zimą zrzuciła szatę roślinną, soki schodzą do korzeni. Przygotowuje się po prostu do zimy, nie? Ciekawi mnie, czy w schronisku pod Leskowcem będą jacyś turyści dzisiaj. No, sprawdzę to. W weekendy to te schroniska beskidzkie są tak mocno okupywane, że ciężko znaleźć jakiś wolny stolik. Ale dzisiaj jest w zasadzie środek tygodnia. Pogoda piękna. Nie mam tu zasięgu w telefonie. Nie zdążyłem wysłać wiadomości, gdzie jestem i gdzie idę, więc przy najbliższej możliwej okazji to uczynię. Idzie się bardzo fajnie, bo dzisiaj temperatura 9 stopni w dolinach, wyżej pewnie 8, a nawet i 7 w cieniu. Gdzieś tam w dali słyszę piłę łańcuchową, czyli trwa ścinka i zrywka drzew. Ja cały czas to taką drogą. Przed chwilą przyjechało osobowe auto od posesji. W zimę to tutaj mają nie lada wyczyny, żeby osobówką wyjechać. Jeszcze po takiej drodze. Kolejna kaplica. Myśliwy. Na górze głowa jelenia. Tak mi się wydaje, że to będzie jeleń. No i podpis. Tutaj pewnie msze się odprawiają, bo jest taki zrobiony stół do odprawiania. No i ławki, nie? Beskidzka betoniarka. Nie wiem, czy obiekt muzealny, czy ktoś po prostu zostawił ją i przyjedzie po nią później. Taka sytuacja w Beskidzie. Nie wiedziałem, że jeszcze są nierozminowane tereny w Beskidach, także grzybiarze, uważajcie, jak przemieszczacie się po lasach, żebyście nie weszli, nie wdepnęli w jakąś minę. A tymczasem Teren zaminowany to najprawdopodobniej ten tutaj najbliższy. Oczywiście tabliczka jest dla beki, nie? Minowanie jest zabronione. Natomiast chodzi o to, żeby po prostu nie wchodzić tutaj, bo to jest teren prywatny. No słuchajcie, ścieżka bardzo mocno zarośnięta. Tędy idę. Przekraczam takie opuszczone poletka. Widać, że są takie tarasy. Tu jest jeden, to jest podwyższenie drugi, podwyższenie trzeci. No i na miedzy rosną drzewa, nie? A po środku nic. No nikt już nie użytkuje dzisiaj tych terenów. Może kiedyś. Na razie nie ma chętnych. A mi się ścieżka wyraźnie kończy. Za chwilę będę się chyba przedzierał mocno przez las. Na to wygląda. O, ciekawy jestem. No, podejście konkretne. Ale wrócił trakt. Tu nie ma szlaku, jest jedynie trakt. Ja cały czas monitoruję to wszystko z GPS-em przeniesionym na mapkę, żeby się nie zgubić. Idę, słuchajcie, w pierwszej kolejności do Arki. Nie przesłyszeliście się. Idę do Arki, ale nie do Arki Noego, tylko do Jaśkowej Arki. Tu znowu rozwidlenie. Muszę się znowu zatrzymać i wybrać odpowiedni trakt. No. Rozwidla się na 3 w dodatku. Dobra, sprawdzam. Sprawdzam na tym, na GPS-ie. Za szybko idę. Zgrzałem się. Mokre plecy, a jest tylko 9 stopni. No, zgrzałem się. Jestem na wysokości 675 metrów nad poziomem morza. Przede mną ciąg dalszy podejścia. Muszę wejść co najmniej na 800, czyli jest jeszcze 125 metrów do góry. Załączę wysokościomierz, żeby sprawdzać, ile mi zostało. No, za szybkie tempo mam, słuchajcie. Kalibracja. Bo ten wysokościomierz trzeba kalibrować, bo on działa na różnicę ciśnienia atmosferycznego, a jak wiecie, ciśnienie się cały czas zmienia, nie? 675. W ogóle to wystawię zegarek spod rękawa, bo jest słońce, to mi się trochę doładuje. Zegarek ładuje się na solara. Nie ma w środku wymiennej baterii. Mam go już chyba 9 lat. Na razie tylko pasek zmieniłem, bo całość działa. Dobra, idę. Nikogo nie spotkałem.
Ale kogo miałem tu spotkać? Tu nawet nie ma szlaku. Po prostu jest taka dzika, lokalna ścieżka, droga. Nie wiem. A, kurczę. Nie no, zauważyłem, że zacząłem praktycznie biec. Pod tą górę zatrzymałem się. Złapać oddech, odwracam się. Uff, wysokość 705 metrów nad poziomem morza. Jestem niedaleko Leskowca. Zobaczcie, co tutaj się dzieje w październiku. Mam zoom 60 razy w kamerze, to wam przybliżę. Tatry. Widzicie? Wychodzą, wyłaniają się Tatry. Nie wiem jeszcze, co to są za szczyty, tu chyba już nie ma. Nie zdążyłem się zorientować. Ale może napiszecie. No to będą wysokie, nie? Jak nic, tylko co? Gerlach? Nie. To może być... A, to może być Łomnica. A po prawej to będzie lodowy szczyt. Tak, 2600 chyba 32 metry ma ta góra. No, także takie wdzięczne widoki już powoli. Z Leskowca będzie jeszcze lepiej Tatry widać, ale to później w kolejnym odcinku. Na pewno, bo nie w tym. Następnym. Ja idę. Trochę złapałem oddechu. Piękny las brzozowy. Coś jak taka tundra. Lubię takie klimaty. Podchodzące pod norweskie tereny. Co to, co to? Nie widziałem nigdy czegoś takiego jeszcze. Podejdziemy? Podejdźmy. Aha. Aha, to chyba będzie paśnik? Nie. Nie, no to była jakaś szopa, zagroda. Może i zagroda. Ale dla kogo? W środku lasu? Podejdę. Zobaczę. Dobra, jestem. No jakaś... Ktoś tutaj coś... Jakiś domek sobie budował. A, ja wiem, co to jest. Wiem, co to jest. To jest ten, budka ambona myśliwych. Tylko taka, wiecie, innej konstrukcji. Tak, i tutaj jak wychodzą na tą polanę porośniętą brzozą zwierzęta, to pykają im kulkę w czachę. Najprawdopodobniej na plecy i do zjedzenia. Chodzenie takimi niewyznaczonymi ścieżkami jest zawsze dużo bardziej ciekawsze.
Jak wyznaczonym szlakiem. No bo przede wszystkim można się zgubić albo nałapać kleszczy. Ja co chwilę teraz właśnie się patrzę na nogawki, czy nie wlazł jakiś przyjaciel. Ale jest coś tutaj wyjeżdżone, więc jestem już chyba blisko. 740 wysokościomierz, czyli jeszcze trochę. Jestem, słuchajcie. Widzicie ten budynek za mną? Taki mocno straszący. To jest właśnie Jaśkowa Arka. Podejdźmy. Już tu taką lekką grozą wieje. Tak to wygląda. Widać, że konstrukcja została zbudowana z tego, z czego Jasiek pozyskał, nie? Co znalazł. Przeważnie to są jakieś kawałki blachy. Ta blacha to jest jakieś olinowanie. Tutaj zobaczcie. Tablica rejestracyjna. Tutaj pokrywka od puszki. To jest też jakaś pokrywka od większej puszki. Co tu mamy dalej? Puszki po browarku, chyba jasnym pełnym. Arka pustelnika. Prosimy nie niszczyć, budował ją całe życie. Także szanujmy. Obejdę. Ja pierniczę. Zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda jak, kurde, jakaś chata Baby Jagi. Wejść do środka się nie da, znaczy nawet nie próbuję, bo to się może zawalić w każdej chwili. Aha, czyli taka konstrukcja. To ciekawe, jak on tam wchodził. Może z drugiej strony jest jeszcze wejście. Kurczę. Niezłe. Powiem wam, nie ma wejścia, zostało zaklejone, żeby nie wchodzić do środka, ale musiało kiedyś być, bo jest nawet komin, czyli była koza, nie? Ja pierniczę. Ale ciekawa konstrukcja. Zrobię sobie zdjęcie. Telefonem chyba. Tędy wchodził. Aha, dobra. Tutaj. Tędy chyba się po prostu przeciskał, nie? No dobra, w środku nic nie widać.
No jakby tak ktoś tędy w nocy szedł i trafił na taki domek, <laughs> to mógłby niezłą strzykawę dostać, nie? Jaśkowa Arka. Budował ją całe życie. No dobra, zostawiam Jaśkową Arkę. Kieruję się na Królewiznę. Królewizna się nazywa najbliższy szczyt. Tam już będzie szlak, który zaprowadzi mnie na Leskowiec i do schroniska pod Leskowcem. Leskowiec w ogóle ma dwie nazwy. Dawna to Leskowiec, a nowa to Groń Jana Pawła II.